I'll be a slave to you, baby.
Trzej kolesie z partii PiSu pod wodzą Hoffmana polecieli do Madrytu, by wypić szampana. Co tam kasa, co tam koszty, my równe chłopiska. Niech se niesioł, sam wpierdziela szczawiu z usypiska. My młodzieńcy mamy władzę i pełne portfele, a od pracy na to wszystko są obywatele. Mamy diety i wycieczki, wszystkiego bez liku, za godzinę posiedzenia w Sejmie w foteliku. Niech żyje Polska, kto ma władzę, ten żyje. Kasiorę z sejmiku się zawsze dostanie, a naród niech łyka ślinę. Prezes Jaro siedzi w domu i głaszcze kocura, a my faza i w Madrycie jedziem pełna rura. Jeden szampan, dwa szampany, a może Jackiego. Wypijemy dziś za zdrowie narodu polskiego. Pora wracać? O cholera, a tak fajnie było. Nigdy nam się tak z żonami dobrze nie bawiło. Co tam Polska, co tam ludzie, my to w dupie mamy. Posiedzimy znów w sejmiku i w świat wyruszamy. Po powrocie do ojczyzny trochę się zdziwili, bo koledzy z jednej partii za drzwi wyrzucili. Już nie będzie ław sejmowych, ciepłych fotelików, ani picia i zabawy na koszt podatników.